Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Co prawda niedawno się widzieliśmy, dlatego że dosłownie 2 dni temu na kanał wleciał ostatni daily vlog z soboty. Jeżeli ktoś ma ochotę zobaczyć, co się u mnie na początku weekendu działo, a jeszcze tego filmu nie widzieliście, to serdecznie na niego zapraszam i do niego odsyłam. To jest ostatni film na kanale. I wtedy też wspominałam Wam, że zrobiłam sobie taką małą rundkę po lumpeksach i że kilka fajnych rzeczy udało mi się znaleźć i że nagram Wam przy najbliższej okazji taki haul lumpeksowy. No i dzisiaj właśnie ta okazja nadeszła, dlatego że jest przepiękna pogoda za oknem i chcę wykorzystać to słońce, to fajne światło, bo w najbliższych dniach niestety ma się to popsuć, mają przyjść deszcze, zachmurzenie i wtedy wiadomo, że i chęci są mniejsze, i warunki są gorsze, także nie przedłużając, jeżeli macie ochotę zobaczyć, co ostatnio właśnie na tych lumpeksach, w zasadzie czariciakach angielskich kupiłam, to serdecznie zapraszam do oglądania. Słuchajcie, nie wiem, czy Wy też tak macie, że jak zaczyna się robić ciepło na zewnątrz, to z automatu, chodząc po sklepach czy chodząc po lumpeksach, Wasze oczy kierują się tylko na rzeczy letnie, zwiewne, wiskozowe, lniane, krótkie, przewiewne i tak dalej. To jest trochę błąd, dlatego że ja nakupiłam dość sporo takich właśnie letnich rzeczy, a okazuje się, że ta pogoda angielska znowu idzie w dół i będzie w przyszłym tygodniu po 15, po 14 stopni, więc raczej nic z tego nie założę. No ale ciągle trzymam kciuki i ciągle wierzę, że się jeszcze to w tym roku zmieni. I słuchajcie, na pierwszy ogień idzie jeansowa spódnica w kolorze czarnym. Może pamiętacie, że w jednym haulu lumpeksowym pokazywałam Wam taką typową, klasyczną jeansową spódnicę w jeansowym kolorze. Natomiast takiej czarnej jeszcze nie miałam i myślę, że jest to coś, co się bardzo w szafie przydaje. Możecie zobaczyć, że ona jest wykonana z dość grubego jeansu, ale mimo wszystko ten materiał jest delikatnie rozciągliwy, więc myślę, że będzie komfortowo w noszeniu. Tutaj mamy dwie kieszenie z przodu, zamek i guzik. Oprócz tego możemy sobie przełożyć pasek, jeżeli jest taka potrzeba. I z tyłu mamy dwie dość spore kieszenie. Stan jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Nie zauważyłam w zasadzie żadnych śladów użytkowania tej spódniczki. To jest marka New Look i rozmiar 42, czyli taki mój standardowy rozmiar, jeżeli chodzi o doły. I myślę, że to jest spódnica, którą można śmiało założyć właśnie do zwykłego t-shirtu, zestawić z trampkami albo z jakimiś butami sportowymi i można śmigać po mieście, czy nawet do pracy, bo pomimo tego, że to jest spódniczka mini, to ona ma taką długość, która jest bardzo komfortowa w noszeniu, to znaczy siadając, klękając, kucając, czy nie wiem, schylając się po coś, nie widać nam tyłka. Już to przetestowałam i <laughs> bardzo się z tego powodu cieszę, bo nie musimy się tam martwić, że coś nam się gdzieś podwinie i pokażemy za dużo. Także to jest pierwsza zdobycz i ja zapłaciłam akurat za tę spódnicę 3 funty.
I słuchajcie, druga rzecz, z której jestem niesamowicie zadowolona, to jest koszula w takim stylu boho, powiedziałabym podciągającym już trochę pod folk. I prezentuje się następująco. Ona jest teraz bardzo wygnieciona, ale to za sprawą tego, że ten materiał jest chyba w 100% naturalny, albo to jest jakaś bawełna, albo wiskoza. Zaraz zobaczymy. Ale myślę, że po odprasowaniu naprawdę może wyglądać zjawiskowo. Zobaczcie, te rękawy są bardzo szerokie, na końcach zakończone taką taśmą, która je zwęża, w zasadzie takim ściągaczem jakby. I dzięki temu tworzy się nam piękna bombka z rękawa. Tutaj mamy taką haftowaną jakby taśmę, nie wiem jak to nazwać. Ona pojawia się też na rękawach, na ramionach tutaj z jednej i z drugiej strony i na samym dole tej koszuli. Cała koszula jest zakończona taką falbaneczką jeszcze z jakimiś takimi wybitymi dziurkami na dole, więc naprawdę ma bardzo ciekawą formę, bardzo ciekawą strukturę. Jest wykonana z świetnego materiału, zaraz sobie zobaczymy, co to jest. 100% wiskozy, czyli tak jak się spodziewałam, świetny materiał na lato. I to jest firma Damart. Nigdy w życiu nie słyszałam o takiej firmie, ale wygląda interesująco całkiem. Ja zapłaciłam za tę koszulę 5 funtów, więc wydaje mi się, że to jest świetna cena. Dekolt mamy tutaj dwa warianty w zasadzie dotyczące tego, jak będziemy sobie ten dekolt nosić, bo albo możemy zostawić go w takiej formie, czyli robi nam się taki malutki serek tutaj, albo możemy sobie zapiąć haftki. Tutaj mamy 3 haftki ukryte. I jeśli zapniemy sobie ten dekolcik, to z automatu on nam się zmniejsza i robi się taka standardowa łódka. Więc w zależności od tego, no, co komu bardziej odpowiada, ja myślę, że będę go nosiła w takiej formie do serka, bo tak mi się bardziej podoba. Więc dajcie koniecznie znać w komentarzu, co myślicie o tej koszuli. No ja jestem nią oczarowana. Myślę, że będzie fantastycznie wyglądała z niebieskimi jeansami, do tego jakieś brązowe skórzane klapki, kapelusz i naprawdę taki styl właśnie boho, bardzo letni i taki wiejski, coś, co mi się mega podoba. Także dajcie znać w komentarzu, czy Wam się ta koszula spodobała. I słuchajcie, trzeci ciuch, który udało mi się kupić, to jest basicowa sukienka midi z Primarka. Wygląda tak, ciężko mi jest ją pokazać w całości, bo jestem za niska, ale generalnie mamy tutaj grube ramionczka, do tego półokrągły dekolt, taki sam z przodu, jak i z tyłu. To jest rozmiar 42 i ja zapłaciłam za tę sukienkę 4 funty, więc myślę, że to jest bardzo uczciwa cena. Zważając na fakt, że jest totalnie niezniszczona, jedyny mankament to jest to, że prawdopodobnie była gdzieś tam przewożona albo przechowywana z innymi ciuchami w białym kolorze i <laughs> jest pełno poprzyczepianych takich, wiecie, białych kłaczków.
Ale myślę, że taki rolon do ubrań i do tego wypranie w płynie do czarnego pomoże i będzie jak nowa totalnie ta sukienka. Jeżeli chodzi o długość, no to na moim wzroście 1,68 m sięga mi tak mniej więcej do połowy łydki, więc to jest fajna długość. Ja bardzo lubię tego typu rzeczy zestawić sobie z trampkami i z kataną jeansową i tak naprawdę stylówka na takie chłodniejsze letnie wieczory gotowa. Coś, co mi się bardzo podoba, to faktura tego materiału, czyli prążki. Ja uwielbiam prążki, one są delikatnie rozciągliwe, ale bardzo się cieszę, że ta sukienka jest taka mięsista, dlatego że czasami możemy trafić na ubrania prążkowane, które są bardzo cienkie i bardzo uwydatniają <laughs> mankamenty wszelkie, czyli widać nam szwy od bielizny i tego bardzo nie lubię. Natomiast z tą sukienką takiego problemu nie będzie, bo ona jest, tak jak mówiłam, bardzo, bardzo mięsista. Także myślę, że całkiem fajna okazja mi się trafiła. I słuchajcie, kolejny ciuch to jest coś, co jeszcze 2 lata temu totalnie nie byłoby w moim stylu i stwierdziłabym, że to jest jakieś ubranie wyrwane z innej epoki. I rzeczywiście trochę tak jest, myślę, dlatego że pamiętam, że na takich zdjęciach, które mam z rodzicami, powiedzmy w latach 2000-2005, moja mama właśnie często miała takie stylówki. I tak prezentuje się koszula, którą sobie kupiłam ostatnio na lumpie. Ma przepiękny, neutralny, beżowy kolor, czyli coś, co lubię. Do tego bardzo mocno wykrojony dekolt właśnie w serek, jest taki mocno szpiczasty. Charakterystyczne, duże, nieregularne guziki, 3 guziki tutaj. Do tego mamy kieszenie na przodzie, dwie dość głębokie kieszenie i krótki rękaw, który tak naprawdę sięga mniej więcej łokcia. No i całość jest bardzo, bardzo luźna, taka zwiewna, fajna faktura materiału, chociaż wydaje mi się, że to będzie poliester. Zaraz sobie sprawdzimy. Tak, to jest niestety 100% poliester, ale myślę, że mimo wszystko będę tę koszulę nosić. I ja kupiłam ją z myślą o zestawieniu z takimi troszkę bardziej eleganckimi białymi albo jasnymi spodniami. I właśnie, żeby sobie wrzucić tutaj przód do środka, do spodni. I myślę, że to może wyglądać całkiem ładnie, do tego złota biżuteria. Ale tak sobie teraz pomyślałam, że nawet w wersji takiej bardziej luźnej, na sportowo, też ta koszula mogłaby się fajnie sprawdzić. Tył jest taki no totalnie prosty. W ogóle wygląda ta koszula, jakby była uszyta u krawcowej. I bardzo mi się kojarzy właśnie z takimi latami 2000-2005. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Widzicie, że to wszystko bardzo wraca i tak naprawdę myślę, że u mnie nawet na strychu w jakichś pudłach można by było znaleźć bardzo dużo podobnych ciuchów. Więc no fajne jest to, że to jest taka, wiecie, moda i to wszystko, co się nosi i to, co się pojawia w sklepach, to jest taka podróż w czasie, która się co kilka, kilkanaście lat powtarza.
I powiem szczerze, że bardzo często widziałam teraz w H&M, w Zarze podobne kroje, więc wydaje mi się, że no po prostu wraca to wszystko do łask. I to jest akurat firma Tu i rozmiar 14, czyli nasze 42. Ja za tę koszulę zapłaciłam 4 funty. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, co o tym myślicie. I słuchajcie, dwie kolejne zdobycze to są sukienki z Hollistera. Bardzo się cieszę, że udało mi się je kupić, dlatego że zazwyczaj na stronie Hollistera ceny tych sukienek są dość wysokie. Sukienki kosztują w granicach 40-50 funtów, więc no, moim zdaniem to jest sporo jak za zwykłą wiskozową sukieneczkę na lato. Natomiast ja kupiłam je w cenie po 6 funtów za sztukę i są one o identycznym fasonie, jedyne różnice wynikają właśnie z koloru i z wzoru. Także pierwsza z tych sukienek to jest taka niebieska sukienka w delikatne, białe, potrójne, pionowe paseczki. I ona ma fason taki kopertowy. Możecie zobaczyć, że pierwsza część materiału jest zakładana tam wewnątrz na jeden bok. Zapinamy ją sobie tam guziczkiem, żeby nam to wszystko się trzymało kupy. Natomiast druga, ta wierzchnia część materiału leci sobie do drugiego boku i tutaj na boczku związujemy ją takimi dwoma trokami. I wygląda to wszystko mniej więcej tak. Tutaj przy dekolcie mamy też haftkę, więc jeżeli ktoś dojdzie do wniosku, że ten dekolt jest za duży, to można sobie zawsze to zapiąć. Ale mimo wszystko myślę, że jak tutaj sobie mocno zwiążemy, to nawet bez zapinania na haftkę ten dekolt jest taki, no w sam raz powiedziałabym, bo już mierzyłam tę sukienkę. Jeśli chodzi o długość, to to są sukienki midi. No i właśnie ze względu na to, że one mają taki kopertowy krój, no to na wietrze, czy po prostu podczas poruszania się, podczas chodzenia, siłą rzeczy nam się troszeczkę te warstwy tutaj odkrywają i dzięki temu widać nam trochę nogi i to wszystko jest takie bardziej lekkie, zwiewne, tworzy się taki rozpierdak naturalny, więc wydaje mi się, że całkiem fajna propozycja na lato. Bardzo, bardzo przyjemny materiał, myślę, że to będzie wiskoza. Jeszcze sobie to sprawdzę. Ale tak, mamy tutaj 100% wiskozy, więc idealna opcja na takie gorące dni, bardzo, bardzo cieniutki, zwiewny i przyjemny materiał. No i tutaj możecie zobaczyć, że to jest marka Hollister, rozmiar L. Czy mogę coś więcej jeszcze o tej sukience powiedzieć? Może jedynie to, że akurat ta niebieska jest troszeczkę jakby z widocznymi śladami użytkowania, to znaczy ona tutaj jest trochę zmechacona, możecie to zobaczyć, myślę. Ale to nie jest jakiś duży problem, bo wystarczy ją przejechać tą golarką do ubrań i myślę, że będzie ok. Więc to jest pierwsza sukienka i kolejna, po którą się schylę.
I kolejna jest taka sama, tylko w innym kolorze i z innym wzorem. Tutaj akurat mamy mocno czerwony, taki nasycony, malinowy bardziej powiedziałabym kolor, bo w kamerze trochę inaczej wygląda. I do tego są takie drobniutkie kwiaty w kolorze śmietankowym, w kolorze takim ecru. Bardzo ładnie to wygląda, ale chciałam Wam pokazać cały ten krój na tej niebieskiej sukience, dlatego że na tej czerwonej przez ten intensywny wzór totalnie nie jest to wszystko widoczne i ona po prostu wygląda jak taka płachta. Ale tak jak wspominałam, i jedna, i druga sukienka są absolutnie identycznego modelu, identycznego kroju. Więc tutaj też mamy cieniutkie szeleczki, cały ten kopertowy przód, troczki na boku do zawiązania i tutaj jest akurat zapięta ta haftka, więc jak sobie ją rozepniemy, to ten dekolt robi się szerszy i całość wygląda tak. I to jest też sukienka, za którą zapłaciłam 6 funtów. I słuchajcie, ostatnia rzecz, którą kupiłam, to jest sukienka letnia, a w zasadzie taka sukienka, którą zakładamy na strój kąpielowy na plaży, albo jak chcemy po prostu sobie iść do restauracji z plaży i nie chcemy się czuć tak nago, no to wtedy możemy sobie właśnie coś takiego na siebie narzucić. I to jest sukieneczka taka półtransparentna, dziergana maxi. Możecie zobaczyć, że kończy się dopiero tutaj. Wygląda, jakby była robiona na jakimś szydełku albo na drutach. Możecie zobaczyć, że jest taka prześwitująca, ale właśnie to jest no, model, który świetnie wygląda na stroju kąpielowym. Jak ten strój prześwituje jednak pod tą sukienką, to wygląda to bardzo, bardzo dobrze. I ona jest tak szeroko wykrojona tutaj z przodu, szeroko wykrojona na plecach. To jest akurat rozmiar XL, więc troszeczkę duży, z Primarka, ale mimo wszystko myślę, że sprawdzi się świetnie do takich spacerów po plaży, czy nawet do jakiegoś ładnego zdjęcia przy zachodzącym słońcu na plaży, w jakimś kapeluszu i właśnie w takiej sukience, która nam troszeczkę prześwituje. Co mi się bardzo podoba, to to, że ona tutaj na dole ma takie rozcięcia i z jednej, i z drugiej strony, więc jak idziemy, to nie idziemy jak w takiej prostej tłubie, która nam ogranicza ruchy, tylko to wszystko jest bardzo komfortowe, a przy okazji świetnie wygląda, jak jeszcze wiecie, ta sukienka nam tak gra trochę przy nogach. <laughs> Więc moim zdaniem naprawdę fajny zakup. I co jest najśmieszniejsze, ja tę sukienkę dorwałam za funta. Ona była na jakiejś przecenie, nawet sprawdzałam 3 razy, czy nie ma gdzieś jakiejś, wiecie, wady, takiej dziury, nie wiem, czegokolwiek, dlaczego ona jest taka tania. No ale okazało się, że wszystko jest w stanie idealnym. Świetny kolor, bo to jest właśnie taka przełamana biel, czyli coś ciepłego, czyli coś, w czym czuję się dobrze. To nie jest taka chamska niebieska biel, tylko właśnie coś bardziej śmietankowego. Także naprawdę bardzo się cieszę, że udało mi się ją dorwać, zwłaszcza że będąc ostatnio w Primarku rozglądałam się za czymś takim, ale akurat kolory, które były tam dostępne, nie pasowały mi do stroju kąpielowego, więc myślę, że ta sprawdzi się świetnie i jak za funta to był bardzo dobry zakup.
Jeśli chodzi o materiał, nie wiem, czy tutaj są jakieś metki wewnętrzne. O tak, coś mamy. Jeśli chodzi o materiał, to jest to 74% bawełna i 26% poliester, czyli bardzo przyjemnie. No i jeszcze bardziej utwierdziłam się w przekonaniu, że jestem mega zadowolona z tego zakupu. Dobra, i to by było, dziewczyny i chłopaki, na tyle, jeśli chodzi o moje dzisiejsze zakupy. W zasadzie nie dzisiejsze zakupy, tylko dzisiejszy przegląd. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, która z tych rzeczy spodobała Wam się najbardziej. Jeśli cały film Wam się spodobał i jeśli chcecie więcej tego typu hauli lumpeksowych, to zostawcie proszę kciuka w górę, będę bardzo, bardzo, bardzo wdzięczna, bo daje mi to ogromną motywację. I co, do kolejnego filmu. Pa!